Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy TerraTech Worlds. To jest, słuchajcie, gra, która mnie zainteresowała, bo tak, zbuduj, a potem jedź z tym i walcz. Eksploruj i, i jakby zdobywaj różne rzeczy. Zobaczymy, co wybudujemy i gdzie pojedziemy. Gra ma premierę wkrótce. Języka polskiego nie ma. Mamy jakiś... Nie mogę nic... Tutorial to jest. Zróbmy tutorial, niech będzie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak jest zrobiony i jak się w to gra. Jestem bardzo ciekawy. Co nam się uda zbudować? Może być hicior. To jest też coop, nie? Więc może być naprawdę dobrze, słuchajcie. Gra się bardzo długo wczytywała na początku. O nie, teraz szybko. Czekaj. Ale pojazd fajny. Do, y, y, gdzie jest mój... Tu jest first target. A, second, dobra. I trzeci, dobra. Uuu, ale fajnie się jeździ. Ale fajnie. Bum, nie, a jakbym miał większe kółka, pewnie bym wjechał, co? Ale zwrotem, bo ja mam... A, bo to jest na cztery koła. Skręca czterema kołami. Ale fajny pojeździk. O, ale fajnie, ale fajnie. To będzie dobra gra, słuchajcie. Kurczę, same fajne demony. Bardzo dużo ostatnio fajnych demonów się pokazało. Krapiszczy mniej. Czekajcie. Podniosłem go. E, jakie fajne. Bym chciał na środku. No dobra, niech będzie tu. Dobra. <laughs> Dobra. Krzywo, bo chciałem, żebyś na środku. A mogę teraz tutaj budować? Patrz tu. Na środku bym chciał. Jak mogę odwrócić? Yy... Ale nie to chcę odwrócić, nie? Flip. Rotate kamera. Dobra. Mogę z przodu gdzieś cię zaczepić? Nie, no dobra.
Gdzie jest strzał? Chyba dobrze, co? A nie ma to znaczenia, bo to się obkręca to wieżyczkę. No ale fajnie się w to gra. Mam jakieś bateryjki, widzę już nawet do czego. E... Aha. Aha. To nie jest do strzelania. Podnosi sam? Podnosi sam. Ale fajnie. Dobra, podniosłem. E... The blue beep on the halo. Dobra. Jadę za blue beepem. Aha, przejeżdżam, też dostaję, zobaczcie. Dobrze. Jak odwrócić, to wiecie. Bym chciał to bardziej tak z tyłu, ale... Beep. Aha, to tylko tak działa, dobra. A, po prostu mogę dłużej z laserka strzelać. Dobra. Dobra, co my tu mamy? E... No, craft the A C C Carbon Generator. Poproszę. Tam mamy czas na dole. pięć. Zrobił się. Dobra, czyli teraz to, ale tutaj gdzieś na platformę muszę zrobić. E... Ale to było głupie. Czekajcie, bo kamerę właśnie chcę odwrócić. Nie chcecie do góry. No, poproszę, zrobiłem. Power. E... Czyli mogę tak, alt. Ja nie chcę tego zniszczyć. E... Da, to musiałem wejść najpierw, nie? Dobra, czy teraz to wszystko przeszło? E... Wyjdź mi stąd. E, dziękuję. Zrobiłem. No zrobiłem. Press. Zrobiłem.
Ale to do mnie ma być. Dobrze, to do mnie ma być. To do mnie ma być. Zbagowałem grę. A, dobra, czyli teraz mam tutaj pójść. Mm, ale przecież ja nic... Jezus. Czekajcie, bo trochę mi idzie topornie. Czy muszę wziąć cały stack of carbon? Gdzie jest carbon? Na razie weźmy wszystko. Nie escape'em, tylko E, no to będzie problematyczne, nie? Nie chcę to. Tylko pięćdziesiąt. To jest coraz cięższe, to normalnie teraz przód mu się zapada. Co muszę zrobić? Aluminium i carbon inside, czyli carbon. E, a ja nie mam aluminium. To jest aluminium, tam nachodzi na siebie strasznie. Dobra. I co mam zrobić? E, to jeszcze raz to tu. I to tu. Mam zrobić to. Ile mam tego zrobić? sto, sto części, dobra. Aha, to tylko jedną mi zużywa. Dobra, poczekamy. To jest amunicja, dobra. O, masz, maszyna niech robi. Mamy pięćdziesiąt już, dobrze. U góry mamy jakąś walutkę. A exit nie działa teraz. Muszę chyba poczekać, aż zrobi się sto. Dobra, ostatni raz, sto. Maszynę off. Podniosłem sto. Ta bateria z przodu mi strasznie mi ciąży.
Yy. Ty chciałbym, żebyś poszedł na tył, ale na tył i w ogóle... Yy. Czekajcie, widzicie? To jest... Tak. A teraz to, co dostałem. Tutaj. To wykorzystuję moją amunicję. Wykorzystuję moją amunicję. Ej, moduły mu różne niszczę. Chyba, chyba cię zabiłem, co? Ej, pozbieram se części. Tu jakieś kółka mu zniszczyłem. E. Dobra, zaraz kończymy tego demona. Jest dobrze na razie. Dobrze. Dobrze, słuchajcie. Nie wiem, czy będę grał... Dobra, odpalmy jeszcze na chwilę jakąś y, planetę. Samouczek mnie mega zachęcił. Mega mnie zachęcił. W ogóle tak fajnie samouczek zrobiony, bo dużo tekstu, ale ja to od razu testowałem. Tu jest tutorial, który przeszedłem. Tu jest dużo większa planeta. Private. Zobaczcie, ale to będzie się dobrze grało, coś czuję. Coś czuję, że to się będzie dobrze grało. Tak mi się wydaje, słuchajcie. Tu mamy jakąś propagandkę. Kolejną. Ja już mam pojazd. Ten podstawowy, ale mam. Ja wiem, że mogę to zniszczyć przecież. Było pokazywane, że mogę to zniszczyć. Baterie się same naładują? Same.
A, dobra, czyli to trzeba po prostu bardzo długo czekać. Mam chyba już jakąś baterię też. Mamy fajny radarek. O Boże, ile to trwa. Ale dobra, ale uzbierałem jakiś ogrom. Czekajcie, jakieś mamy drzewa. Tam jest jakaś wieża. Możemy jeździć. Jak, jeżeli ja tu będę mógł budować wszystko. Jeżeli ja będę mógł sobie ten statek na przykład zrobić wielki pojazd terenowy. O kuźwa! Co to było? Ja temu coś robię? Nie wiem, czy ja temu coś robię. On mnie chyba uszkodził mocno, co? Mi się te dwa koła świecą na zielono. Albo i nie. Dobra, spróbujmy tą bazę postawić. Zobaczmy, jakie są początki. Tech Yard. Postawiłem. Podjazd. No, do góry nogami. A jesteś głupi. Postawiłem. Dobra. Craft D platforms. Spróbuję skraftować D platform. E, tu było gdzieś to. Ile? Pięć tam było, nie? Dobrze, że pozbierałem żelazo. Place D platforms. E, trochę tego... To jest jeszcze trochę nieintuicyjne, że... E, raz, dwa, trzy. Że ja nie mogę się teraz na przykład ruszyć i widzicie, nie chcę się trochę tam przylepić. To jest jeszcze do poprawy. Nie jest to duży problem, ale kuźwa. Na szczęście bardzo łatwo się to bierze. Czekajcie, bo mi to pokracznie wyszło strasznie. Teraz jest dobrze. Craft workbench. Jak mam to zrobić? Ech. Workbench.
Carbon Generator. Dobra, na razie mam dużo, ale mi się zaraz skończy. Że pozbierałem tyle na początku. Carbon Generator. Poproszę tu. Collect Carbon. Ja już dawno to zrobiłem. Musieliście mi mówić, ja już to robiłem. Dobra, trochę ciężko się tym jeździ. Zobaczcie, jak fajnie się rozpadło. Bardzo fajnie. Ale przecież skolektowałem karbon. Co się wydarzyło? Dobra, nie no, ja mam dużo więcej. Jadę do teraz do tego. To, tutaj na tej wyspie się trochę bardziej topornie jeździ. Ogólnie jest dobrze. Dobra, zaraz się spierniczę z tego. Bo nie umiem wjechać na to. Karbon, poproszę. Poproszę. Dobra, jest włączone. Muszę planty. Dlaczego ja muszę roślinki, skoro ja pozyskałem to z tego? Nie, ja pozyskałem to widzieliście z czego? Ja trzeba się rozpędzać. Muszę roślinki takie niszczyć? Dobra, to trochę laguje. Tu jest pełno karbonu wypadło. sześć, siedem. Dobra, zróbmy to jeszcze i będziemy kończyć. Gra się mega przyjemnie. Różne roślinki. Pewnie lepsze narzędzia się przydadzą. Nie widzę wskaźnika zniszczenia tego. Trochę mi to przeszkadza. Mapa, pokażcie mi. A, to tak tylko. Dobra.
Power the workbench, dobra, gdzie jest? Tu jest moja hawira, to trochę wisi w powietrzu. Uuu. A ja go jeszcze nawet nie postawiłem. Dlaczego się tu zacinasz na czymś? Te wjazdy to ja trzy muszę zrobić, bo przecież z, moimi, z moim skillem. Co ja mam tu włożyć? Weź mi Supply Fabricator, dobra. Czyli to. Co ty potrzebujesz? osiem ironów, dwa karbony. Po prostu to mogę tu wrzucić. Ja nie mam ironów w ogóle. No nie zrobi mi tego, bo nie ma iron. Przecież iron wszystko tam włożyłem. Dobra, to jest iron, nie? Nie. Szukam ironów, ale nie dużych kulek, które mogą mnie zniszczyć. Raz, dwa, trzy, tu są irony. Dobra, będziemy kończyć, bo to już naprawdę. Już mówię o tym od dłuższego momentu. Może być mega przyjemnie, mega dobrze, słuchajcie. Naprawdę. Naprawdę kumam, że to może być mega przygoda. Słyszę tu jakieś wybuchy, jakiś wulkan. Co tu się dzieje? Burza po prostu. Dobra, zasilmy jeszcze to. Widzicie, to można grać i grać. Pięknie się w to gra. Ja on nie wszędzie może jechać, zaraz się zatnę. Zaciąłem się już. Pierniczyłem się na kamień, z którego nie mogę wyjechać. Może dziura się zrobi, to może wtedy mi się uda wyjechać. Udało się. Ty głupia skało. Przecież cię prawie przegrałem. Wsteczny działa odwrotnie, przez to, że dwa koła skręcają, to wsteczny działa odwrotnie, ale burza idzie. Dobra, zasilmy tylko. Tu też zobaczcie, coś tu jest. Ale to wszystko jest do ulepszenia, nie?
Ale rób. Ale rób. Ale, ale czemu nie robi? No jest, wszystko jest. Skraftuj mi to. Yy. Nie, no to masz mi zrobić. Nie wiem, co znaczy, że jest processing, ale to nie robi. Ja nie widzę, żeby to robiło. Nie? Nie robi się. Zacięło się. Nie robi się. No rób. Dobra, coś się chyba zacięło, słuchajcie. Zaciąłem grę. Przez ciebie nie mogę wjechać tam, wieśniaku jeden. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym demonie. No tu jest dobrze, tu jest dobrze. Z daleka mogę to uruchamiać? Mogę, słuchajcie. Czy nie muszę podjeżdżać blisko? To jest bardzo fajne. No nie robi się processing, no widzicie, że się nie robi. Wszystko ma, co potrzebuje. To pięć sekund się powinno robić, nie? Z jakiegoś powodu się nie robi. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym demonie. Nara.